W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Umiłowani w Panu Jezusie, pierwsza niedziela miesiąca października była zawsze czczona jako niedziela różańcowa, ponieważ po bitwie pod Lepanto, kiedy to wojska chrześcijańskie wezwane do tego przez papieża świętego Piusa V, Dominikanina, zwyciężyły nad Mahometanami i ustanowił święto Matki Boskiej Zwycięskiej, a jego następca ustanowił to święto jako święto Matki Boskiej Królowej Różańca Świętego. I przez całe wieki obchodzono to święto w pierwszą niedzielę października. Papież święty Pius X na początku XX wieku zmienił to także święto Matki Boskiej Różańcowej jest to obchodzone stale 7 października, ale jest dozwolone, by w pierwszą niedzielę miesiąca października odprawić msze święte ku czci Matki Boskiej Różańcowej. Papież Leon XIII z kolei ustanowił cały miesiąc październik aż do 1 listopada włącznie jako miesiąc Różańca Świętego. Był to papież niezwykle wręcz oddany kultowi Różańca Świętego. Obdarzył Różaniec Święty wieloma przywilejami i odpustami. Warto jest o nich pamiętać, by modląc się na Różańcu Świętym, nie tylko modlić się świadomie, rozważając tajemnicę Różańca Świętego, ale też warto mieć wtedy w ręku Różaniec Święty, jako że trzymanie w ręku poświęconego Różańca Świętego jest warunkiem sine qua non uzyskania wielu odpustów, które są przypisane do Różańca Świętego. Zresztą nawet samo noszenie przy sobie Różańca Świętego jest też obdarzone odpustami. To znaczy, gdy ktoś nosi sam Różaniec Święty i modląc się na nim, już uzyskuje odpusty. Oczywiście trzeba to robić świadomie. Tak więc jest wiele przywilejów, wiele odpustów związanych z Różańcem Świętym i warto jest w tym miesiącu z tego korzystać, jak najczęściej modlić się na Różańcu Świętym, albo przynajmniej wspominać o Matce Boskiej Różańcowej i choćby kilka zdrowaś Mario odmawiać na szczególne intencje Trójcy Przenajświętszej i Matki Boskiej Różańcowej, prosząc swojego anioła stróża, świętego Michała Archanioła, by pomógł nam w tym, byśmy się dobrze modlili na Różańcu Świętym. Można modlić się również do świętego Józefa o dobre odprawianie, odmawianie Różańca Świętego, jako że on przebywał w domu razem z Maryją i z Jezusem i wypowiadał najświętsze imiona Jezus i Maryja, a to jest najważniejsza część modlitwy Zdrowaś Maryjo, z największą miłością i największym szacunkiem. Już te Wymawianie imion Jezus i Maryja z szacunkiem daje nam wiele łask i jest wielką, wielką pomocą przeciwko szatanowi chociażby. To jest praktyka, którą chociażby polecał ojciec Maksymilian Maria Kolbe, który zalecał wypowiadanie imienia Maryja w chwilach pokus. Mamy dzisiaj również święto błogosławionego Jana z Dukli. Urodził się on w roku 1414 w Dukli koło Krosna. Skończył on Akademię Krakowską. Wstąpił tutaj do franciszkanów konwentualnych, a więc tych, którzy mają złagodzoną regułę franciszkańską. Do nich należeli, do franciszkanów konwentualnych, chociażby właśnie wspomniany wyżej przed chwilą przeze mnie ojciec Maksymilian Maria Kolbe czy ojciec Wenanty Katarzyniec. Później wraz z upływem lat zapragnął on większej doskonałości i zamienił klasztor franciszkanów konwentualnych, do którego zresztą wstąpił pod wpływem świętego Jana Kantego, swojego dawniejszego profesora na Akademii Krakowskiej, i wstąpił on do franciszkanów obserwantów, czyli po naszemu Bernardynów, tych, którzy szczególnie ściśle przestrzegali regułę świętego Franciszka z Asyżu, tego świętego wielkiego, którego obchodzimy, święto obchodzimy 4 października, więc już w najbliższą pierwszą środę miesiąca. Umarł on we Lwowie, którego to miasta został głównym patronem. I przez wieki Lwów czcił błogosławionego Jana z Dukli jako swojego najważniejszego patrona i jego relikwie spoczywały w katedrze łacińskiej lwowskiej, w katedrze Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Dopiero po 1945 roku ze względu na zajęcie Lwowa przez Armię Czerwoną przeniesiono jego relikwie do kościoła Bernardynów w Rzeszowie, a później już w czasach triumfu modernizmu przeniesiono go na miejsce jego urodzenia, więc do Dukli. Błogosławiony Jan z Dukli był czczony zawsze jako główny patron Lwowa nie bez powodu. Otóż w czasie nawały kozacko-tatarskiej, kiedy wojska schizmatyków i Mahometan zagrażały temu miastu, które otrzymało od papieży tytuł Urbs Catholicissima, czyli najbardziej katolickie miasto, jako że było ono siedzibą trzech arcybiskupów, trzech różnych obrządków wszystkich katolików, a więc łacińskiego, grekokatolickiego i ormiańskiego.
Wtedy to błogosławiony Jan z Dukli objawił się nad Lwowem i w ten sposób pierzchły wojska nieprzyjacielskie, antykatolickie i antypolskie. I w ten sposób Lwów został ocalony przed rzezią, grabieżą i znieważeniem miejsc świętych, przed świętokradztwami. Jest zatem błogosławiony Jan z Dukli wielkim patronem Lwowa, który pomagał wojsku polskiemu przeciwko naszym nieprzyjaciołom. I stąd też jest on czczony nie tylko jako główny patron Lwowa i patron diecezji przemyskiej, ale również jako patron Wojska Polskiego, jako ten, który swoją mocą i swoją potęgą doprowadził do tego, że wojska nieprzyjacielskie pierzchały przed naszymi katolickimi wtedy wojskami, przed wojskami, które broniły katolickiego państwa i katolickiego, w tym przypadku katolickiego miasta Lwów. Warto jest o tym wielkim patronie wspominać, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy wojsko polskie jest straszliwie szkalowane przez potomków członków Komunistycznej Partii Polski, zresztą niepolskiego pochodzenia. Warto jest o tym pamiętać, że mamy modlić się za naszych żołnierzy, którzy w razie napadu na nasz kraj powinni nawet oddać życie, by poświęcić się za dobro i bezpieczeństwo, na ochronę dobra i bezpieczeństwa państwa. Błogosławiony Jan z Dukli jest tym wielkim patronem, który patronuje naszemu wojsku. Pamiętajmy też w oktawie świętego Michała Archanioła o tym, który jest patronem wojsk niebieskich, całych zastępów anielskich, wszystkich 9 chórów anielskich. Pod wodzą świętego Michała Archanioła aniołowie wyrzucili z nieba zbuntowane anioły, które nie chciały służyć Panu Bogu. Jest domniemaniem katolickich teologów, że tym buntem, że ten bunt był spowodowany tym, że Bóg poddał aniołów próbie. Oni też zostali zbawieni poprzez poddanie ich próbie, a tą próbą była wizja, według niektórych wizja człowieczeństwa naszego Pana Jezusa Chrystusa i aniołowie, część aniołów nie chciała znieść tego, że mieliby traktować Chrystusa, człowieka, jako swojego króla i Pana, który miałby ich przewyższać swoją godnością. Inni twierdzą, że zobaczyli przy tym niepokalaną, a to już w ogóle nie mieściło im się, by tak rzec, w głowach, że mieliby służyć córze ziemskiej, która niepokalana byłaby, jako człowiek jest z natury swojej niższa od aniołów, ale poprzez ten szczególny przywilej niepokalanego poczęcia została faktycznie, realnie wywyższona ponad aniołów. To spowodowało Bunt pysznych aniołów i święty Michał Archanioł wraz z tymi aniołami, z tą większością aniołów, które były posłuszne Panu Bogu, uprzątnął niebo z buntowniczych aniołów, którzy stali się szatanami i którzy zostali strąceni na dno piekieł. Pamiętajmy, że ci szatani przebywają tam i Bóg dał im pewną moc, zezwolił to na to, by kusili ludzi w odpowiednich oczywiście granicach, ponieważ również rodzaj ludzki ma być poddany próbie. Ma być poddany próbie i w czasie tej próby musi się opowiedzieć albo po stronie Boga, albo po stronie szatana. Nie ma innego wyjścia, nie ma trzeciej drogi. Trzecia droga to jest polityczny wymysł piekła. Tylko i wyłącznie możemy zgromadzić się pod sztandarem Chrystusa Króla i niepokalanej naszej Królowej, Królowej Polski, albo zgromadzimy się pod wodzą szatana, pod wodzą piekieł. I święty Michał Archanioł jest naszym wodzem, jako że walczymy z zastępami szatańskimi, bo każdy z nas musi toczyć, jak pisze święty Paweł, wojnę nie tylko z własnym ciałem, nie tylko ze światem, ale również z duchami ciemności, które przewyższają nas siłą i inteligencją. I stąd też potrzebujemy wielkiej pomocy ze strony świętych aniołów stróżów, którzy jutro obchodzą swoje święto, świętego Michała Archanioła, również tych świętych, których spotykamy na kartach Pisma Świętego, świętego Gabriela, który jako pierwszy pozdrowił pozdrowieniem anielskim Maryję Niepokalaną i świętego Rafała Archanioła, który jest patronem egzorcystów, jako że on właśnie otrzymał moc, by wyrzucić z Sary 7 złych duchów. Sara była młodszemu Tobiaszowi obiecana jako żona, ale była opętana przez demona nieczystości, przez demona, który zabijał jej kolejnych małżonków. Dopiero dzięki egzorcyzmowi świętego Rafała Archanioła demony opuściły Sarę i Tobiasz mógł się z nią ożenić i został obdarzony wraz z nią potomstwem. Tak wielka jest moc świętych aniołów, tak wielka jest moc i tak bardzo szatani boją się archaniołów i innych aniołów, a najbardziej boją się tej, która jest królową zastępów anielskich, która jest królową aniołów, czyli boją się najbardziej Najświętszej Maryi Panny Niepokalanej. Miejmy świadomość tej wielkiej walki, która się toczy i że od nas zależy nasz własny los, los naszej ojczyzny i całego świata. Dzisiaj wspominamy też świętego Remigiusza, syna świętej Celiny. Był on wnukiem Siagriusza, namiestnika Galii z nadania rzymskiego, jednego z wodzów rzymskich. Święty Remigiusz był tym, który ochrzcił Chlodwiga, czyli to jest pierwotna wersja imienia Ludwik, wodza Franków. Frankowie, w przeciwieństwie do innych plemion germańskich, przeszli na rzymski katolicyzm, nie wpadli w herezję arianizmu i od tej pory państwo Franków stało się państwem katolickim. I ono właśnie miało taką szczególną opatrznościową rolę, ponieważ dzięki niemu chrześcijaństwo mogło się obronić. To właśnie Frankowie jako pierwsi walczyli z Maurami w Hiszpanii. Obronili oni Rzym i stolicę apostolską przed różnymi zakusami, bronili wielokrotnie przed zakusami chociażby Imperium Wschodniego, Imperium Bizantyjskiego. Święty Remigiusz był kiedyś czczony jako taki, nie tylko w państwie Franków, jako wielki patron państw chrześcijańskich, ten, który schrystianizował Francję, która nazwana została przez to pierwszą córą Kościoła i państwem arcychrześcijańskim. Módlmy się zatem do świętego Remigiusza, by dał nam również tę jego wielką moc, by również dzięki jego wstawiennictwu, pomocy nasze władze państwowe były coraz bardziej chrześcijańskie, katolickie, wierne prawdziwej stolicy apostolskiej, nie Bergoglio i innym fałszerzom religii chrześcijańskiej, tylko tym katolickim papieżom, którzy tak jak Leon XIII wiedzieli, co trzeba, by uzbroić wojsko chrześcijańskie. Wiedzieli, że Różaniec Święty jest tym, który trzeba dzierżyć w dłoni, by zwyciężać pokusy i duchy złe, którzy jak święty Pius V wzywali do prawdziwej krucjaty, zarówno modlitewnej z Różańcem Świętym w ręku, jak i do ofensywy dyplomatycznej. Święty Pius V kazał całemu chrześcijaństwu modlić się na Różańcu Świętym, ale też posyłał umyślnych do całego świata katolickiego, by zgromadził się, by pokonać Turków 7 października 1571 roku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niepokalana Królowa Różańca Świętego. Błogosławiony Jan z Dukli.